Szósta edycja szachowego turnieju o Puchar Prezydenta Tarnobrzega rozegrana została w minioną niedzielę. Rywalizacja odbywała się z podziałem na cztery kategorie wiekowe, grupa A seniorzy oraz grupy juniorskie B, C i D. Turniej rozegrano systemem szwajcarskim na dystansie dziewięciu rund, tempem gry dwunastu minut i dwóch sekund na zawodnika w grupach A, B i C oraz trzydziestu minut na gracza w najmłodszej kategorii wiekowej, czyli siedmiolatków i młodszych. W tym roku na zaproszenie organizatora odpowiedziało sto dwadzieścia trzy osoby, w gronie tym znalazło się trzydziestu graczy reprezentujących Tarnobrzeg.
W znacznej mierze są to nasi wychowankowie, uczniowie szkół podstawowych i średnich, którzy na co dzień trenują w klubie. Szachy ze sobą niosą takie uniwersalne cechy, oprócz tej logiki, o której wiemy. Szachy uczą koncentracji uwagi, uczą umiejętności podejmowania decyzji. To są takie, mówię, uniwersalne cechy, które przydają się później w życiu dorosłym. Czasem na tą okoliczność cytuję takiego amerykańskiego arcymistrza Paula Morphy'ego, który mawiał, że naucz dziecko grać w szachy, a nie będziesz musiał się martwić o jego przyszłość. Mamy tego liczne dowody, bo wychowankowie naszego klubu w życiu dorosłym zostają prawnikami, ekonomistami, matematykami, informatykami, lekarzami. Żadnemu z nich szachy nie zaszkodziły, a wręcz odwrotnie. Także serdecznie zapraszam do klubu na zajęcia. Zajęcia póki co są nieodpłatne.
Dla prezesa Tarnobrzeskiego Klubu Szachowego bieżący rok jest niezwykle udany. Ryszard Czajkowski wywalczył bowiem brązowy medal drużynowych Mistrzostw Europy Seniorów rozegranych w połowie lipca w Świdnicy.
Kolejność była taka, że e, grałem w tym roku w Mistrzostwach Polski Seniorów, e, zająłem trzecie miejsce. W wyniku tego e, Polski Związek Szachowy powołał mnie do reprezentacji do drużynowych Mistrzostw Europy. No i ta drużyna, w której występowałem na trzeciej szachownicy, zdobyła trzecie miejsce. Także jest to jeden z moich takich większych sukcesów w tym życiu dorosłym. Mam ostatnio trochę więcej czasu, bo już przeszedłem na emeryturę, więc mogłem szachom tego czasu więcej poświęcić.